Au.
Sorki, ten stoliczek zawsze atakuje jakiegoś człowieka.
Nie, rano upuściłem do umywalki szkła kontaktowe. Teraz ledwo cokolwiek widzę.
A nie masz okularów?
Mam, ale pewnie nie spodobam się Georgie.
Stary, wyglądasz spoko i dobrze.
O, dzięki.
Luz.
Więc nałożę je zaraz po zdjęciach.
Okej. Chociaż może nie nakładaj ich. Tak.
Nie jest źle. Może za rok przyjdziesz na bal z takim gościem jak Wyatt? Z kimś, kogo lubisz, który dostrzega tylko ciebie. Chwila, co to za panna, z którą rozmawia?
Tak się cieszę, że jestem tu z tobą, Georgie. Georgie, może to za wcześnie, żeby o tym mówić, ale czuję, jakbym znał cię od lat.
O, powiedz Blake, jako chłopak, czemu Wyatt rozmawia z tymi wszystkimi dziewczynami, skoro ja go zaprosiłam na ten bal?
Bo ja wiem, a czemu Rachel mówi do mnie Blake, nie Jimmy?
Strasznie mi przykro, Jimmy Blake.
Georgie, ilekroć chcę z tobą dzisiaj porozmawiać, ty uciekasz. Ale chcę powiedzieć, że jesteś super. I naprawdę świetnie się dogadujemy. Usiłuję powiedzieć, że chcę, żebyśmy byli parą.
Jak to? Chcesz być chłopakiem pani od matematyki?
A ty to kto?
Georgie!
A tamta?
Pani od matmy!
No nie. Przepraszam, <laughs> zgubiłem szkła kontaktowe, słabo widzę. Ale chcesz być moją dziewczyną?
Oczywiście!
Sometimes it feels like things are out of control, like you're living in a circus.